Załóżmy, że chciałbym zmienić styl wyświetlania etykiety rzędnej z metrów na milimetry. Wchodzę w właściwości grupy wszystkich punktów. Tworzę nowy styl etykiety punktów. Nazywam go na przykład rzędna w milimetrach. Wchodzę w zakładkę Układ. Komponent numer punktu mogę usunąć. Opis punktu mogę usunąć. Zostawiam sobie samą rzędną. W zawartość wchodzę w rzędną. Zaznaczam. Zmieniam jednostki. Ale tutaj do wyboru najmniejszą jednostkę mam tylko centymetr. Co zrobić? Na razie zostawię sobie OK, OK, OK. Rzędne wyświetliły się w metrach z dokładnością do 3 miejsc po przecinku. Wchodzę w ustawienia, rozwijam punkt, style opisów, prawym przyciskiem myszy na wyrażenia i nowa. Nazwę to sobie na przykład milimetr. Następnie klikam tą ikonę, wstawiam rzędną punktu, mnożę to razy 1000 i formatuję wynik jako rzędna. I OK. Wracamy do nawigatora, właściwości grupy punktów. Edytuję mój styl etykiety rzędna w milimetrach. Wchodzę w rzędną, zaznaczam i tutaj w właściwościach, jeśli rozwinę, pojawił mi się milimetr. Zmieniam dokładność tak, żeby nie było żadnych miejsc po przecinku. Strzałka w prawo i OK. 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 W ten sposób uzyskaliśmy etykietę, która wyświetla nam rzędne w milimetrach, ale nie zmienia nam samych rzędnych. Jeśli wejdziemy w edycję punktów, zobaczymy, że one cały czas są wyrażone w metrach.